Chciałem zaprosić na końcówkę wystawy poświęconej artyście pomorskiemu Zygfrydowi Barzowi. Będziecie Państwo mogli ją obejrzeć w Muzeum w Koszalinie do 30 marca tego roku. Ciekawa ekspozycja pokazująca walory artystyczne nieżyjącego już malarza. Na marginesie był przez wiele lat moim sąsiadem i stoimy tutaj przy obrazie, który nabyłem w chwili, gdy się wyprowadzał poza granice Polski, dokładnie do Niemiec. Jest to, jak Państwo możecie zobaczyć, odwiedzając wystawę, inna technika, inny w ogóle walor artystyczny, który przedstawiony jest na tym obrazie. Pozostałe obrazy są dość podobne. Ciekawostką taką, którą Państwo będziecie mogli, analizując poszczególne wystawione tutaj obrazy, poszukać oprócz inicjałów autora, jego podpisu, też takiego szczegółu, który tutaj baczną rolę odgrywał w jego twórczości, czyli element psa na smyczy. Był on wielkim wielbicielem rasy czarny sznaucer, rasy średniej i to na obrazie przemycał, więc dokładna analiza poszczególnych obrazów i wpatrywanie się w to, co autor miał na myśli, pokazując przestrzenie pomorskich miast, miasteczek czy wsi, zawsze znajdziecie element pieska na smyczy.